Witam, cześć, hej, chciałam odcinek z B S P, a w dzisiejszym odcinku, no, troszeczkę sobie porozmawiamy. Mamy taki odcinek informacyjny, tak, jest to pierwszy odcinek po świętach, jak i po daily. No, gdy to nagrywam, jest drugi dzień świąt, ale gdy wy to oglądacie, jest poniedziałek dwudziestego siódmego grudnia, no tak, super, super dzień. No i otóż na blockstarplanet trwają jeszcze święta. Ale nieważne, przejdźmy do tematu, o czym dzisiaj chcemy pogadać. Jak widzicie, blockstarplanet już działa. Mm, tak, blockstarplanet naprawiło mi się już w Wigilię. No wow, powiem wam, cieszę się i nie wiem, co to było. Niektórzy mówią, że to był błąd z serwerem. Niektórzy mówią, że miałem shadowbana. Shadowban to jest jakiś tam, z tego co słyszałem, ja nie ogarniam tych spraw, ja mówię wszystko to, co y, mi powiedziano, to jest jakiś tam automatyczny ban i wiecie, że ja mam o nim nie wiedzieć, czyli że ban bez mojej wiedzy. <clears throat> Nie wiem, tak? Nie wiem, co to było. Ja też to nagrywam, no, całe święta. Tak naprawdę nie grałem w blockstarplanet i filmów też nie było przez całe święta. No po prostu nie mogłem. No i mamy dzisiaj naprawdę dużo, dużo tematów. Po pierwsze, no to właśnie to, że blockstarplanet mi działa. Tak, wow, szok, blockstarplanet mi już się naprawiło, działa, wszystko dobrze śmiga, mogę grać na każdym koncie i jest wszystko dobrze. Drugim tematem to, że był darmowy klocek od Cezara, miód, który no ja odebrałem. Yy, patrzcie, nawet jest wiadomość, że wesołych świąt od wszystkich mieszkańców Nexusa. Trochę już nieaktualne, yy, no bo no już po świętach, ale tu zapomnieli o, o Ziggy, <laughs> no niestety zapomnieli tam o Ziggy, Ziggy Starblock. Yy, no i co na blockstarplanet? Nic się nie dzieje, jest totalna nuda. W ciągu tego wydarzenia, które trwało tam chyba miesiąc, nic tak naprawdę się nie wydarzyło, nuda. Ono się kończy tam za trzy dni. Ciekawe, pewnie się zmieni jakiś Nexus. Choć w sumie, no nie wiem, no ciekawe, co to się wydarzy za te trzy dni. Nic się nie działo, jest totalna nuda. I jest ten klocek za darmo miód, w sensie nie będę go jakoś mocno testował, bo wiadomo, on jest za darmo, przynajmniej był w święta, nie wiem, czy gdy wy to oglądacie jeszcze jest, ale był za darmo w święta, więc pewnie każdy go ma, więc jakoś specjalnie nie będę e, testować. Drugim tematem jest to, że zostało mi siedem dni V I P-a, tak, gdy wy oglądacie sześć i mam już przedłuż V I P, patrzcie, zostało mi siedem dni i już nie mam jakby pakietów Diamond, tylko przedłuż V I P. To boli, to boli, tak, ale no, już niedługo mi się ten V I P kończy niestety. Tydzień mi został i no wiecie, malutko w ogóle, co jest, no Zojus była na B S P. No i okej, kolejny temat, ja tak szybko chcę to wszystko powiedzieć, wiecie, bez przedłużenia jakiegoś bezsensownego. Teraz filmy na moim kanale będą pojawiać się raczej co dwa dni. Tak, gdy wy to oglądacie, mamy dwudziesty siódmy, to film będzie dwudziestego dziewiątego oraz trzydziestego pierwszego, a po nowym roku to jeszcze zobaczymy. Na pewno do końca tego roku filmy będą co dwa dni. Po nowym roku to jeszcze, jeszcze zobaczymy. Yy, no i tak, na blockstarplanet nic o Sylwestrze jeszcze nie wiadomo. Nie wiadomo, czy coś będzie za darmo, czy co, czy nic, ale szczerze wątpię, bo oni nic nie robią z tą grą ostatnio.
I, i no nudno w sumie tu jest. I co jeszcze miałem powiedzieć? Y, o tak, nie wiadomo jakby, w sensie nie wiadomo, nie wiem jeszcze, o których godzinach będą filmy na moim kanale. Chciałabym co te dwa dni wrzucać o tej samej godzinie, nie? Ale wiecie, no to może być trochę ciężko i jeszcze zobaczymy. I powiem wam, dzisiaj mamy taki mocno informacyjny odcinek, że już naprawdę dawno takiego nie było. Skończyliśmy też vlogmasy, w sensie B S P masy, już jest normalny film, patrzcie, nie ma tego numerka tam na dole, tylko jest już całkowicie normalny film, co jest trochę inne, bo już za dawno, dawno takiego filmu nie było. Nie wiem trochę, co mogę w tych normalnych odcinkach robić. Pomyślę, bo w sumie chciałabym znowu zacząć robić daily, tylko niestety wiecie, zasięgi są takie teraz tragiczne na tym blockstarplanet, że, że ja sam nie wiem, co tu mogę robić. Ale się zbagowałem przed chwilą. No i tak, w sumie to chyba tyle, co chciałem powiedzieć. No, B S P mi już działa, mam przedłuż V I P oraz y, co, no, że nie wiem, co ile będą odcinki, ale właśnie skończyliśmy okres świąteczny, święta, święta i po świętach. Powiem wam, każdy na te święta czekał, a tak szybko zleciały te trzy dni. W sensie Wigilia, pierwszy dzień świąt i drugi dzień świąt strasznie szybko. I w ogóle też pewnie będą pytania, co dostałem na święta. To mogę w sumie powiedzieć, jakby miałem na święta, w sensie, no, remont pokoju, w sensie, no, wiecie, głównie zrobiłem y, go sam, tak, ale rodzice też mi tam właśnie pomagali, trochę mi do niego dołożyli, więc bardzo dziękuję. Y, no więc to w sumie był taki jakby prezent od nich, bo no, dołożyli mi do remontu pokoju, nie wiem, czy opowiadałem, ale niedawno właśnie, mm, tak, no, w sensie mam nowe biurko teraz, nowe łóżko i jeszcze tam jakąś szafę, więc super, ja się cieszę. <clears throat> No, od braciszka mojego dostałem taki projektor gwiazd fajny, wiecie, to jest takie kozackie, w sensie, no, ja tam nic o tym nie mówiłem, że to chcę czy coś, ale jednak ja mam to od trzech dni. Ja nie wyobrażam sobie, jak ja mogłam funkcjonować bez tego, w sensie to jest serio cudowna rzecz. Tutaj przepraszam czacie, że nagrywam, bo do mnie Waxo dołączył. Cudowny jest ten projektor gwiazd. O kurde, pozdrowię, no i, i polecam. Wiadomo, od babci to pieniążki, ale to chyba klasycznie. No i w sumie tyle. Ja jestem zadowolony z moich prezentów na święta. Oczywiście są jakieś tam ubrania i w ogóle, ale to klasycznie, tak? Yy, I nie wiem, ja jestem zadowolony z tych świąt w sumie. Atmosfera była taka całkiem okej, w sumie nawet mi się podobała. Yy, no, na pewno w tamtym roku ta atmosfera u mnie w realu była gorsza, w tym roku nie było takiej tragedii. Dzisiaj też jak to nagrywam drugi dzień świąt, oglądałem sobie moje stare zdjęcia z moją babcią i z moją mamą, tam jakieś, wiecie, zdjęcia, w ogóle byłem malutki, jak ja tam miałem roczek, jakieś tam zdjęcia dawno temu z wesela moich rodziców, czy tam ślubu, jak normalnie takie dawne zdjęcia oglądałem, że normalnie jestem w szoku, no ale tak, takie się oglądało, jakieś tam w ogóle zdjęcia jeszcze z ślubu mojego babci, w sensie mojej babci, mojego dziadka, straszne stare zdjęcia. I w sumie chyba to wszystko, co się u mnie działo w te święta i wszystko, co wam chciałem powiedzieć. No, ten parkour Będę go przychodził i przychodził, w sensie jednak idziemy na inny, bo nie chcę mi się ciągle robić tego samego. Oczywiście możecie napisać w komentarzu, <clears throat> co wy dostaliście na święta, bo jeżeli YouTube nie włączy komentarzy, to w sumie jestem dosyć ciekawy właśnie, co wy dostaliście na święta. Jeszcze niedawno na blockstarplanet była nowa kolekcja. Nie wiem, czy wam o tym mówiłem, czy nie. Yy, chyba mówiłem, ale nowa kolekcja była. Nie wiem, ja już nie pamiętam, sorry, ale wiecie, ja teraz te filmy tak nagrywam. W sensie, no były święta i ja w ogóle nie grałem tak naprawdę w blockstarplanet. Ale dobra, wiecie co, w sumie mogę pokazać ten klocek miodu, bo nie wiem, czy on jeszcze jest. Ale no, kto to jeszcze nie odebrał, to w sumie wam współczuję, bo to jest naprawdę moim zdaniem mega fajny klocek. W sensie, patrzcie, na nim no nie mogę skakać i on ślizga, patrzcie. Sama mi postać jakby się rusza, a ja nie chodzę. Też, jak widzicie, da się zmieniać kolorki, więc o, to też jest fajne, wiecie, normalnie jakieś esty, floresty <laughs> robię. Da się tutaj zmieniać koloreczki, o widzicie, ładne w sumie, takie całkiem, całkiem fajne. No, fajniusie, nie ukrywam. Co jeszcze tu jakieś takie czarne klocki, w sensie czarny miód, no nieważne, źle to zabrzmiało, yy, nie, nic, dobra, nieważne. Tu, no, widzicie, jakieś w ogóle dziwne rzeczy można nim malować, jakieś... Jezu, mi się przypomniało, jak ja kiedyś na live'ach robiłem kalambury. Nie wiem, czy ktoś jest takim moim starym widzem. Pamiętacie, jak ja kiedyś na live'ach bardzo dawno temu robiłem jakieś kalambury różne? Jezu, ale stare czasy. Dobrze, nie wiem, co ja właśnie odwalam na tym czacie. O, jeszcze jest to zepsute. Ale na serio, nie wiem, co ja tu odwalam, ja to mogę zapisać jako... O, <laughs> patrzcie, moja postać tam odpływa. Miodek. Jeju, biedna, odpłynęła tak daleko. Patrzcie, ale ej, ale w sumie fajnie wygląda, czekajcie. Patrzcie, na przykład, o, robię taki... Za chwila, źle, źle, źle. Tu muszę się rozpędzić, patrzcie, pyk, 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 pyk i moja postać biedna se odlatuje. Dobrze, nazwijmy to Miodek. No, Miodek, super nazwa, wiem. Mogę zostawić też tam na parę dni, może, nie wiem, oj, tutaj jakiś błąd się wkradł, proszę Państwa. Musimy go usunąć, halo, okej, już, co to jest za... Aha, to jest te Snowy Peaks, już rozumiem, w sensie, no, te, to jest panorama nieba, ona jest jeszcze trochę zepsuta, ciekawe kiedy oni ją naprawią. No dajmy takiego, jakby ja nie wnikam w ten czat, ja na serio w to nie wnikam. Ale no co, będę też powoli ten filmik kończyć. Ten czat jest jakiś dziwny w ogóle, ja sam nie wnikam, o co tu chodzi. No ale ten miód jest w sumie taki całkiem fajny w ogóle. Mój Frostholm, czego ty chcesz? Chcę się pobawić z innym zwierzakiem. No niestety mój Frostholmik, no nie ma przyjaciół, tak? Został sam na jakimś, wiecie, odludziu, nie? No i nie ma przyjaciół. Więc okej, będę ten odcinek kończyć. <clears throat> Mam trochę taki, no, kaszelek, ponieważ przed chwilą byłem na dworzu i, i no, to jest strasznie zimno, było chyba minus sześć stopni i <laughs> no, ja brałem śnieg jakby bez rękawiczek, więc pozdrawiam. No i co? Widzimy się nie jutro, jej, powiedziałem chyba jutro, ale już niestety daily nie ma. Widzimy się za dwa dni, dwudziestego dziewiątego grudnia, więc do zobaczenia i cześć!